Najtrudniej to wszystko wprowadzić w praktykę. Albo, no tak, to łatwo się mówi, ale gorzej jest z działaniem. Gdzieś tego typu myśli towarzyszą ci czasami, a może często, wtedy, kiedy właśnie wiesz dobrze, co zrobić. Wiesz dobrze, że chcesz znaleźć nową pracę. Wiesz dobrze, że chcesz wyjechać na przykład gdzieś do innego miasta. Albo wiesz dobrze, że chcesz napisać książkę. Ale, co więcej, ta wiedza może ci towarzyszy latami. Ale gdzieś nie możesz ruszyć. Nie możesz ruszyć do przodu. To jest trochę tak, jakbyś stał w tym samochodzie, wszystko jest włączone, silnik jest na wysokich obrotach, ale jednocześnie jest jakiś hamulec zaciągnięty i włącza się jakiś paraliż i nie możesz ruszyć do przodu. W dzisiejszym filmie powiem Ci o tym, że to nie jest takie zwyczajne lenistwo, jak to się mówi i określa ludzi, którzy właśnie nie mogą ruszyć do przodu. To nie jest lenistwo, a poza tym naklejenie sobie etykietki na czoło pod tytułem jestem leń nic nie wnosi, nie pomaga. Weźmy to w ogóle, wyrzućmy za okno. A to, co lepiej przynieść do tego stołu, to jest zrozumienie, dlaczego tak się dzieje. I ja ci powiem trzy, opowiem właściwie, bo trzy mechanizmy, trzy rzeczy, sprawy, które do tego się mocno przyczyniają. No i oczywiście dołożę tego trzy rozwiązania, jak sobie z tym poradzić. Więc na nic nie czekając, ruszamy właśnie w praktykę, ruszamy do dzieła. Punkt numer 1. Cel jest za duży i twój mózg go odrzuca. Nasze mózgi nauczyły się oszczędzać energię. Zauważ, że jeżeli robisz coś po raz pierwszy, to to jest mega wysiłkowe, to jest bardzo ciężkie, ale wystarczy, że już robisz to drugi raz, trzeci, 10., 50. i to staje się automatyzmem. To mózg już nie chce na to zwracać uwagi, czyli przekazuje to w taki automatyzm, przełącza to. Po co? No po to, żeby oszczędzać tą energię. Mówi się czasami, że mózg jest energetycznym skąpcem, ale tak naprawdę jest bardzo, bardzo oszczędny. Wiedząc, że pewne rezerwy są zawsze konieczne i przydatne, bo nie wiadomo, co się zdarzy. Gdzieś patrząc poprzez naszą ewolucję, ale i także współczesny po prostu świat, no życie nas zaskakuje i potrafi nas nieźle gdzieś tam nas ściąć z nóg. Dobrze jest mieć pewne rezerwy na taką ewentualność. A to oznacza, że energii nie trwonimy, nie tracimy, nie wydajemy na bzdury i bzdety. W związku z tym, jeżeli tylko coś wydaje się albo nieosiągalne, albo niedoprecyzowane, albo nie wiadomo jak się za to wziąć, to mózg będzie ci mówił nie. Ktoś tutaj się bardzo wierci, to jest piesek. Tak, ona to akurat teraz jest w stanie regeneracji swoich sił, jak widać. No i co? No i masz taką sytuację, gdzie mówisz sobie, że chcę znaleźć nową pracę, chcę medytować, albo chcę napisać książkę, I nic z tym nie robisz. Twój mózg bardzo możliwe, że zinterpretował to sobie jako zagrożenie wręcz. Jako tak olbrzymi wydatek, tak olbrzymi projekt, że staje okoniem. Mówi nie. No po prostu nie, tak nie robimy. W związku z tym bardzo ciężko ci jest ruszyć do przodu. Jaka jest na to rada? No musimy to bardziej doprecyzować, musimy to skonkretyzować, a jeszcze lepiej podzielić na malutkie, zjadliwe kawałeczki. Metoda małych kroczków to jest to. Naprawdę nie rzucaj się na głęboką wodę, bo tam można się podtopić. Natomiast gdzieś wchodząc powolutku w dany temat, jesteśmy na dobrej drodze. Czyli zamiast mówić, no muszę znaleźć nową pracę, powiedz sobie, poprzeglądam ogłoszenia przez 5 następnych minut. I dosłownie sobie nastawiasz timer, nastawiasz sobie czas i mierzysz te 5 minut i jeżeli skończy się te 5 minut, jak to już się skończy, to po prostu przestajesz. Czyli dajesz do zrozumienia sobie i swojemu całemu systemowi operacyjnemu, że to nie jest przytłaczające, to jest do zrobienia, to jest pewne zadanie, a przez to nie będziemy wydatkować z siebie tak dużo energii, że potem nie będzie już tej energii na życie codzienne. Właśnie tego chcemy. Czyli jeżeli masz ochotę pomedytować, zacząć uczyć się medytować, no to zacznij od tego, że powiesz sobie, dobra, ja usiądę na poduszce i wezmę jeden głęboki oddech i to będzie moja pierwsza lekcja i tyle wystarczy. I tak podchodzimy do wszelakich przedsięwzięć, które są duże. Musimy je pokroić na mniejsze kawałki. One wtedy nie będą paraliżująco wielkie, ogromne, przytłaczające. I ten paraliż faktycznie potrafi zelżyć i gdzieś zejść z widnokręgu, a zostajemy z tym, że mamy wykonane zadanie. Na dziś, na tą godzinę, na popołudnie, jakkolwiek to wyznaczysz sobie, ale mamy wykonane zadanie, bo zadanie wyglądało jak 5 minut przeglądania ofert pracy. To jest pierwsza rzecz, super kluczowa. Przechodzimy do drugiej. Boisz się nie porażki, ale tego, co będzie po sukcesie. Często na pierwszy rzut oka to, co nas gdzieś paraliżuje i uwstecznia nasze działanie, to jest taki lęk przed porażką. Nie? Taki pierwszy rzut oka. No jasne, boję się, że mi się nie uda. I to może być oczywiście prawda. Jeżeli tak jest, to odeślę cię do innych filmów na temat właśnie lęku, na przykład przed porażką. Ale dzisiaj chcę poruszyć coś innego, mianowicie to, że to gdzieś, co nas może bardzo hamować, włączać te hamulce, to jest lęk przed sukcesem. To jest ukryty lęk, który mówi... Właściwie tutaj mała przerwa. On nie mówi. Często jest to bardzo niewypowiedziane. Często gdzieś w ogóle nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale on tam właśnie zasila ten paraliż i działa.
Ale polega to na tym, że boimy się. Boimy się tego, że dany awans, nowa praca, lepsze zarobki, lepsze miejsce zamieszkania, wyższy status życia na przykład, będzie zarzewiem problemów, konfliktów, być może zazdrości innych osób. Co więcej, jeszcze większa sprawa. To, w jaki sposób dzisiaj żyjesz, na przykład twój status materialny, albo adres zamieszkania, albo no cokolwiek, czym się zajmujesz, ustawia twoją rolę w twoim systemie, w którym funkcjonujesz, społecznym, na przykład w twojej rodzinie albo wśród znajomych. I ty już masz to swoje miejsce w szeregu. Jakikolwiek ruch to miejsce zaburza. Co więcej, ty zaczynasz wychodzić troszkę przed szereg. I to może ciebie przerażać i wystarczająco dobrze hamować, żeby tego nie robić, żeby nie starać się o ten awans, żeby nie iść do przodu. Dlatego, że liczysz się z tym, że wtedy zaburzysz te wszystkie role. Co więcej, jeżeli jesteś osobą, która gdzieś się przejmuje tym, co inni powiedzą, tym, co inni sobie pomyślą i zrobieniu dobrego wrażenia na innych, no to o tym też na marginesie były inne filmy, to oczywiście, że jakikolwiek krok do przodu pociąga za sobą to, że ty wyjdziesz ze swojej roli, że ty będziesz kimś innym, że te miejsce w szeregu już nie będzie to samo. I znowu bardzo możliwe, że gdzieś włącza się w tobie to takie nastawienie, tak jak mówię, może nie do końca uświadomione, ale jednak, dlatego właśnie warto o tym mówić, że ta znana niedola jest lepsza niż nieznany sukces. No bo dobrze już niech będzie tak, jak jest i tak jest okej. No nie będę robić zamieszania. Jeżeli to gdzieś brzmi znajomo, no to bardzo możliwe, że to jest właśnie to. I jakie jest tego rozwiązanie? No pierwsza i najważniejsza rzecz to jest wejście w tą paszczę lwa. Czyli musimy to wyjąć właśnie z tej całej nieświadomości do świadomości, zauważenie tego, przepracowanie tego, wyjęcie tego na światło dzienne. Dlatego dokończ sobie takie zdanie. Gdyby mi się udało, i tutaj nie wiem, cokolwiek, co planujesz zrobić, nie wiem, zmienić pracę na lepszą, więcej zarabiać, kupić ten fajniejszy samochód, zmienić adres itp. itd.
to bardzo obawiam się tego, że. I tutaj przeskanuj swoje życie, środowisko tak szeroko, jak tylko dasz radę i wyjmuj ten lęk po lęku, po to, żeby go faktycznie zobaczyć, uświadomić sobie. Bo pamiętaj, to, co jest gdzieś tam w piwnicy, to nie to, że to znika, to sobie pracuje, to coś robi, to działa na twoją korzyść lub niekorzyść, w tym przypadku na niekorzyść, bo ciebie hamuje. I dopiero wtedy, kiedy to wyciągniemy z tej piwnicy, to to przestaje robić coś tam w ciemnościach. Zaczyna się to dziać w bardziej uświadomiony sposób i możemy sobie wtedy powiedzieć, a okej, dobra, właśnie się wstrzymałam, właśnie się zahamowałam sama, dlatego że naprawdę obawiam się tego, co inni powiedzą, jak ja sobie, na przykład w rodzinie, jak ja sobie awansuję. Boję się tego, że komuś się to może nie spodobać. Boję się tego, że ta najbliższa osoba będzie zazdrosna. To będzie bardzo dla mnie bolesne. I dochodzimy do tego typu wniosków. Wtedy one przestają rządzić nimi, nami, a my zaczynamy bardziej zarządzać nimi. Tak jak w każdym lęku, chodzi o ekspozycję. Chodzi o to, żeby to nie było tak, że on sobie siedzi gdzieś tam w cieniu i nami rządzi. Czyli gdyby mi się udało, to najbardziej boję się tego, że mój partner, partnerka będzie bardzo zazdrosna. W mojej rodzinie usłyszę jakieś niepochlebne komentarze albo usłyszę, że to błąd. Będzie to bardzo trudne dla mnie do przejścia, bardzo niepomocne. Albo będę miała więcej odpowiedzialności, będę musiała robić nowe rzeczy, a kiedy robię coś nowego, włącza mi się wielkie zwątpienie w siebie i bardzo nie lubię tego stanu. Na przykład te trzy przykłady już pokazują, że to naprawdę utrzymuje ten zaciągnięty hamulec. Dlatego wyjmijmy to, popatrzmy na to, przegryźmy się z tym, a to przestaje w tym momencie tak bardzo mocno kierować nami. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że tutaj dotykamy bardzo, bardzo wrażliwych i głębokich tematów. Być może obejrzenie filmu to za mało. Jeżeli tak jest, to zapraszam na konsultację 1 na 1, bo takie też są w mojej ofercie. Podobnie jak newsletter, także zapraszam na niego, bo tam raz w tygodniu, w każdą niedzielę wieczorkiem dajemy sobie spokój. Jeżeli potrzebne ci jest takie miejsce, w którym gdzieś potrzebujesz bardzo regularnej dawki spokoju, to to jest ten newsletter. Zapraszam do zapisu. A my przechodzimy do punktu trzeciego. Twoja głowa mówi tak, ale ciało jest w trybie zamrożenia.
Dlaczego nie wystarczy wiedzieć, co mamy zrobić, żeby to zacząć robić? No dlatego, że wiedza to nie jest działanie. Czyli mapa nie jest podróżą. Czyli to, że ja intelektualnie jestem coś w stanie objąć, to nie znaczy, że moje ciało jest w stanie ruszyć do przodu. W związku z tym musi się pojawić gdzieś etap taki, oczywiście jak mówiłam, krojenia tych wielkich projektów na małe kawałeczki, zdawania sobie sprawy, uzmysławiania sobie lęków, które nami rządzą. Ale także musi być gdzieś moment wejrzenia w swoje ciało, dlatego że być może twoje jakieś kroki naprzód w przeszłości spowodowały na przykład lawinę krytyki. Albo nie lawinę, tylko jedną krytykę, ale bardzo dobitną i bolesną. Albo skończyły się jakąś porażką. I to wywołało wielki stres, to wywołało wielkie emocje, ogólnie nazywane negatywnymi. I to ciało to pamięta. W związku z tym chce się ustrzec, więc na samą myśl tego, że znowu mamy się wystawić, znowu mamy zaryzykować, ono się zamyka, ono gdzieś zamraża się i tak sobie jest. No i w tym stanie weź rusz do przodu, nie? Weź faktycznie coś zrób. Dlatego czasami, a przez czasami mam na myśli bardzo często, warto jest oczywiście uzmysławiać sobie różne rzeczy, czyli pracować intelektem, ale wziąć za rękę nasze ciało, wziąć i połączyć to w parę, ten intelekt i ciało, jeżeli chcesz faktycznie sobie pomóc. A co to oznacza? No to oznacza, że przestajemy już analizować, przestajemy tam wszystko przygotowywać i patrzeć rozpisywać na sobie na kartce, tylko zaczynamy od działania, ale nie działania dedykowanego tylko i wyłącznie na ten cel, który sobie wymierzyłaś, czyli na przykład, no nie wiem, znalezienie nowej pracy, ale jakiekolwiek działania, bo musimy to ciało troszeczkę uelastycznić, musimy je rozruszać, czyli po prostu zrób sobie 10 przysiadów, urządź sobie krótki spacer, wejdź pod prysznic, wypij sobie coś gorącego, ciepłego, zacznij w ogóle ruszać ciałem. Nie w tym kierunku, co już ma iść do celu, tylko w ogóle zrób sobie taką rozgrzewkę. Zobaczysz, że wtedy inaczej zaczynasz uruchamiać cały system. Nie intelektem ciało, tylko odwrotnie, ciałem działanie, które jest gdzieś przez intelekt wyznaczone. Ten punkt, ten element jest super ważny, o tym nie wolno zapominać. I na koniec małe przypomnienie, ten hamulec ręczny zaciągnięty, to nie jest twoja wina. To nie jest tak, że ty jesteś złym człowiekiem, czy coś jest w tobie nie tak, że czujesz te zahamowania.
To jest bardzo ludzki odruch. Czasami to jest właśnie jakaś taka wypadkowa tego, że i cel jest gigantyczny albo mało konkretny. Tego, że gdzieś są lęki trochę większe lub głębsze niż tylko lęk przed porażką. I tego, że ciało mówi swoje. I bardzo ważne jest, żeby w takich momentach przyjąć perspektywę współczucia wobec ciebie, wyrozumiałości, zrozumienia, że to ma sens, twój opór. On nie jest po prostu jakąś przypadkową, losowo wybraną przez ciebie reakcją, tylko to jest jakaś właśnie wypadkowa wielu, wielu czynników. W związku z tym jest ci trudno. A skoro ci jest trudno i ciężko, to pomóżmy tobie. To wyciągnijmy ku sobie tą pomocną dłoń i delikatnie, bez żadnego siłowania się ze sobą, ale delikatnie, krok po kroczku zwalniajmy ten hamulec. I to jest podejście, które ci proponuję. Daj mi znać w komentarzu, czy ono na ciebie gdzieś do ciebie przemawia. Daj mi znać, który z punktów wydaje ci się najbardziej skuteczny w twoim akurat przypadku. No i przede wszystkim też daj mi znać, jaki cel masz przed sobą. Czy to jest faktycznie na przykład zmiana pracy, czy to jest przeprowadzka, czy to jest coś innego. Każdy komentarz, kliknięcie to jest wsparcie tego kanału, podobnie jak i wspieranie mnie poprzez inne platformy, za co bardzo, bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom. Wasza obecność jest nieoceniona i bardzo motywująca. Jeżeli ten film lub każdy inny przyniósł Ci coś pomocnego i dobrego i masz ochotę się pod to podłączyć, zapraszam. A my widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.